Piwo jest jednym z ulubionych napojów Polaków. Relaksuje, jest smaczne, orzeźwiające i idealnie pasuje do grilla lub meczu w T V. Ale okazuje się, że piwo ma również całkiem sporo atutów zdrowotnych, między innymi chroni serce, wzmacnia kości i podnosi odporność. Zwykle to wino zbiera pochwały za wywieranie pozytywnego wpływu na nasz układ krwionośny i zapobieganie jego chorobom, warto jednak wiedzieć, że piwo może być równie skuteczne w tej dziedzinie. Pite w umiarkowanych ilościach może na wiele sposobów pozytywnie wpłynąć na nasze zdrowie. Pierwszy. Zdrowsze nerki. Badania przeprowadzone w Finlandii dowiodły, że wypijanie jednej butelki piwa dziennie zmniejsza ryzyko wystąpienia kamieni nerkowych aż o czterdzieści procent. Piwo, jako napój moczopędny, pobudza nerki do działania, dostarczając im wody, co przy odwadnianiu nerek powoduje większe ryzyko wystąpienia kamieni. Dodatkowo piwo spowalnia uwalnianie z kości wapnia, który może osadzać się w nerkach, właśnie jako kamienie. Drugi. Poprawia stosunek dobrego cholesterolu H D L do złego L D L. Okazuje się, że piwo pomaga utrzymać wyższy poziom dobrego cholesterolu H D L, a jeżeli będziesz pił jedno piwo dziennie, to poziom twojego dobrego cholesterolu może się zwiększyć nawet o cztery procent. Trzeci. Może zwiększać poziom witaminy B. Piwo jest doskonałym źródłem witaminy B sześć oraz B dwanaście, a także kwasów foliowych. Udowodniono, że osoby pijące piwo mają trzydzieści procent więcej witaminy B sześć niż osoby niepijące. Witamina ta utrudnia wytwarzanie substancji, która powoduje choroby serca. Czwarty. Wzmacnia kości. Piwo może wzmacniać kości, czego dowodzą badania przeprowadzone na Tufts University. Okazało się, że mężczyźni, którzy wypijali jedno lub dwa piwa dziennie, mieli nawet o cztery i pięć dziesiątych procent większą gęstość kości niż abstynenci. Jednak ci, którzy pili więcej, mieli o pięć i dwie dziesiąte procent mniejszą. Piwo zawiera dużo krzemu, który dobrze wpływa na kondycję kości. Jego niedobory powodują na przykład w przypadku złamań kończyn wolniejsze ich wzrastanie. Optymalną dawką są dwa piwa dziennie. Przy większej ilości skutek może być odwrotny i nasze kości będą podatniejsze na złamania.
Piąty. Redukuje ryzyko cukrzycy. Wypicie jednego piwa dziennie zmniejsza ryzyko wystąpienia cukrzycy typu drugiej aż o dwadzieścia pięć procent. Niestety picie większej ilości piwa nie pomnoży tych korzyści. Szósty. Zmniejsza ryzyko chorób serca. Badania dowiodły, że piwosze mają o czterdzieści dwa procent niższe ryzyko wystąpienia chorób serca w porównaniu do osób niepijących. Dla zmaksymalizowania korzyści ogranicz się do jednego piwa dziennie pół litra, około pięć procent alkoholu. I ciesz się zdrowiem. Siódmy. Zapobiega zakrzepom krwi. Naukowcy z Harvardu odkryli, że umiarkowane ilości alkoholu, w tym piwa, pomagają zapobiegać zakrzepom krwi, które blokują przepływ krwi do serca i mózgu, co jest najczęstszą przyczyną wystąpienia udaru mózgu. Ósmy. Zmniejsza ryzyko zachorowań na raka. Portugalscy naukowcy dowiedli, że marynowanie steku w piwie eliminuje aż siedemdziesiąt procent substancji rakotwórczych H C A powstających w procesie smażenia mięsa. Cukry zawarte w piwie powodują, że H C A jest przez nie blokowane. Ponadto w piwie, podobnie jak w winie, występują przeciwutleniacze, które mają działanie antyrakowe. Dziewiąty. Poprawia pamięć i pobudza mózg. Jedno piwo dziennie może nas uchronić od choroby Alzheimera i demencji. Przeprowadzone w dwa tysiące piątym roku badania, które objęły grupę jedenastu tysięcy starszych osób, wykazały, że osoby umiarkowanie pijące obniżyły ryzyko spadku sprawności psychicznej aż o dwadzieścia procent w porównaniu do niepijących. Dziesiąty. Wydłuża życie i to jest chyba największa zaleta piwa. W dwa tysiące piątym roku amerykańskie Ministerstwo Rolnictwa na podstawie pięćdziesięciu różnych badań poinformowało, że osoby pijące alkohol w umiarkowanym stopniu żyją dłużej. Jak się szacuje, umiarkowane picie zapobiega dwadzieścia sześć tysięcy zgonów rocznie, dzięki mniejszej podatności na cukrzycę, zawały serca i udary mózgu.